Ty na co tak czekasz?
No dzwonił turysta, że mi marchewki przywiezie. A czy przywiezie, to zobaczymy.
A co za turysta ma przywieźć?
Ja nie wiem, jakiś dzwonił, a ja wiem skąd, ja nie wiem kto. Ktoś dzwonił, że ten, tylko znając życie nie wjedzie na podwórek, bo błoto.
No gdzie? Zależy ile ten marchwi. Jakim samochodem?
No nie wiem jakim samochodem, ale to co, idziemy i rzucimy.
No.
I no, tam niedużo jest jego.
A drzewo, tak? No to dawaj.
Tak mówisz, jako mój i ty powiedz do pomocy chętny.
To żeś drzewa przywiózł
Co, mało?
na 2 tygodnie.
Ale jest. Ważne, że jest.
A cenowo jak on przywiezie?
No to zobaczymy, co za towar będzie. Bo co ja w ciemno powiem 40 groszy czy 80?
A co za to?
Skąd ja wiem? No.
No, dasz radę?
Czekaj, czekaj. No. No.
To uważaj z tą ręką.
O, tam bierzesz.
Bierz, nie gadaj.
Czekaj. No. No. No weź na ten zawór.
Czekaj, czekaj. No.
No. No. To mokre.
To po co taki cięłeś?
Jak na drodze leżało. No. No.
Dobra, to niech leży, później tak będzie się ciąć, to się rzuci na górę. Dawaj deskę wywrócimy, żeby ci na wiosnę nikt nie ganiał, że będziesz jechał.
Co po... No to wywróć, no.
O chłop, weź wywróć. Namoknięta.
To co, palić, tak?
Co palić?
Traktor.
A, no tak, bo będzie ten na podwórku nie będzie wjeżdżał, no nie?
A bo tu nie wjedzie, no gdzie on się zakopie tutaj.
No, podjeżdżaj. No idź, odpalaj tego.
Dobra. Idę, palę.
Po remoncie.
Moją rakietę.
Bolec jest chociaż z tyłu?
Z przodu chyba.
Z przodu.
No gospodarz, idź, gadaj, to ty załatwiałeś.
I niech do tyłu trochę da. Co będziesz nosił przez ten? Gdzie kierownik? Promil, bo rozjadą. No to jak? Przywiózł mi, nie?
Przywiózł, no jak nie?
Dogadaliśmy się jakoś, nie?
Nie inaczej, no jest, wszystko jest.
No. No. Tylko jak towar tam wygląda, możliwie?
Ładny, świeżutki.
Ładny? No to otworzę, pokażę, co tam za towar.
Proszę bardzo, ładny.
No zafoliowany to nie widać.
No nie inaczej, no zaraz. Proszę bardzo.
O, może być towar.
Prosto z pola.
No, prosto z pola.
Prosto. Elegancka marchewka, słodziutka.
To co, od razu na woza nie ładujemy, no bo jak inaczej?
No zrywa ten i będzie na wóz rzucać.
Od razu na woza.
Zaraz po noża wejdę po noża.
Tak, tak, bo będzie źle nosić.
Co będziesz karmił tą marchewką?
A co, mało w chlebach biega?
Na koni, do koni to powiedziem, tak?
Na pewno nie tego. Promila, czy nie?
No.
<laughs>
Promil naje marchewki.
A czemu psiak ten karma?
Jedzę, no. Tam.
Co tam, marchewka jest.
Pies, jak bez nawozu to pies będzie jadł, no.
<laughs> Jakby z nawozów. No.
No tak, no. Jak z nim to nie będzie jadł.
A co, wyczuje nawozy pies?
Tak.
A czy jak narkotyki znajdzie, no to...
No.
Przecież pies ma nosa. Tylko szkoda, że złota na polu nie może znaleźć. Kurde.
Takiego trzeba wyhodować.
<laughs> No.
No. Dla promila będzie promocja, worek gratis.
Takie worki można nosić po 10 kilo chyba.
No. Kiedyś po 50.
No.
Na jednego konia jedna dawka.
No. Dawaj Marcin, dawaj.
Już.
Nie to, że ja się już trochę ważę. Zaraz do gnoju mnie będzie ganiał, to będę chód.
Tak.
Bo do gnoju teraz znaleźć ciężko kogoś.
Roboty wiosny.
Mówię, na przód nie rzucaj.
Ty tam trzeba.
Co to za różnica?
Dobra, ładuj tam. Jak nie wejdzie, to na ławce zostawisz.
Nie, to gdzie ty?
No to na krów odda.
Tam 300 ileś.
Bo to do koni powieziemy chyba, tak?
Chyba.
Gospodarz.
No chyba tam.
Popatrz, żebyś miał teraz kobietę, to tobie by sałatki robiła codziennie.
O, a to.
Dobra, to później tam ogarnę.
Ty, a tutaj odstawimy od razu. O, tutaj inny towar.
Jeszcze ładniejszy.
Lepszą na potem zostawił. <laughs>
To już chyba nawozy ma, bo coś kurwa.
To specjalna wieś dla zakonnic.
A!
No, ale ten od razu widać, że inna.
<laughs>
Ale dobra. Będzie wejdzie tam, nie?
Wejdzie.
No i dobra.
A jak nie wejdzie, to zostawimy tutaj na ławkę i wszystko. Tam problem.
Sąsiedzi zobaczą, że taka ładna, to przyjdą, wiesz.
No to jak? No to sprzedaj i będzie interes. No.
Może tylko zostawimy na wiosnę? Konie wygonisz i wtedy zawieziesz im.
A no.
Paścik będzie elegancki, no.
No.
Ale do wiosny ona będzie gnić.
Jak zaraz wiosnę i słońce świeci, patrz jak.
Już szpaki przyleciały.
A ile tych lata, tych gęsi dzikich.
Gęsie to już dawno.
Już żurawie normalnie po polach chodzą. Ale jest różnica, co na wozie tata.
No, to nie ma porównania. To nie ma porównania.
To ja siadam, a ty się połóż i przyciśniesz.
No gdzie? Jeszcze palety trzeba zabrać.
A.
No.
Dawaj, dawaj, wezmę, zaraz będę się jęczył z ręku.
No jeszcze te posprzątać.
Dobra, nie ten, no, na tym ale ostatnio tam
A to na królika, tak?
Tak jest.
Gratis, tak?
Promocja.
Nie.
Promocja.
Ale cebuli to chyba nie zje królik.
To do boczku dla Andrzeja.
No dobra, no! Będę zaraz smażył.
No. A dzisiaj ten tłusty czwartek to akurat.
A, no zgoda. Ja już pączka zjadłem dzisiaj.
No.
Bo jak nie zje pączka, to wie co nie będzie?
No to. No.
Nie będzie miał szczęścia w miłości.
To szczęście to ma, wiesz.
Tak?
Tak. Może.
O, weź, o, no dobra, oj, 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 oj.
O, czekaj, czekaj, bo to jeszcze będzie ten.
No.
Weź.
Weź, do jednej strony.
Tak, bo ja na tą rękę, a i tu nie ma.
To ja wezmę, czekaj, czekaj, ja wezmę.
No weź to on od razu na ławkę.
O, już.
O.
Na łapkę. Bo ja jak nie wezmę ten, bo nie mogę do końca obrócić.
To po co się dobierałeś się z ręką tam, gdzie nie trzeba?
Nie wiem. Dobra, to ile, jak my się rozliczymy?
No tak jak było mówione, to tam później się rozliczymy, nie? Tam koszt paliwa teraz i wiesz, no i tam.
No tak, no.
Teraz sobie rozładować i
No tak, no. No to my wieziemy ten rozładować.
miłego dnia.
No właśnie, to podziękuję ładnie, że ten był u mnie.
No, wzajemnie, miłej współpracy.
I zapraszamy jeszcze.
No właśnie.
No nie inaczej, będzie dobrze.
Za miesiąc będzie pusto.
No i dobrze, tak ma być.
No i znowu będzie transport.
No to tak ma być.
<laughs> Do Plutycz. No właśnie, fura, ja odpalam.
Ha, tak, chód trzyma na furę włazić, tak?
No, patrz, bo fura pęknie.
No. No. No ale patrz, żebyś ty dojechał, bo mój ciężar naprawdę powietrze mało.
Dojadę, o to się nie bój.
No.
Zasubskrybujcie nasz kanał Gienek i Andrzej. Dajcie łapkę w górę i zapraszam na kolejne filmiki związane ze zmaganiem z rolnictwa.